To była potworna masa. Dirty bulking.
Wherever love goes, there is also misery.
Inspirował Ty Wujas. Czysty Ty Wujas był na, na wspomagaczach.
It's no mystery. You and I, we got history, yeah.
Pamiętam, że Dirtyka kiedyś powiedziałem, że na początku, że ja to chcę jeszcze mięśnie zbudować, żeby jakoś wyglądać.
Wherever love goes, there is also tragedy.
A ona mi tak się zaśmiała ze mnie i powiedziała, że na razie to nie myślimy o takich rzeczach.
When we're in too deep, you and I, we got history, yeah.
A ja sobie pomyślałem, że co ja będę myślał, pani może nie myśleć.
So look in the mirror, say, hey, I'm sorry for all the pain.
To było dwa tysiące.
So for all the pain.
Przy tym ile, ile ważyłem i przy tym, że miałem dzienny trening po trzy godziny,
Go look in the mirror, say, hey, I'm sorry
Mhm.
bo no wtedy trenowałem, nie wiem jak ja trenowałem, ale w skrócie robiłem tak zwanym bro splitem.
for all the pain. So go look in the mirror, say, hey, I'm sorry for all the pain. All the pain.
Najlepsze powiedzenie, to co wolno przyjdzie, wolno odejdzie. To co trudno przyszło, no trudno odejdzie. Dziwić, że psychika siada, po prostu no naturalnie organizm nie jest przystosowany do chudnięcia. Bardzo stresujący proces. A jak jeszcze jest się debilem i się je za mało, no to później są tak zwane wilcze głody, których miałem bardzo często i myślałem, żeby to rzucić bardzo często. Muszę przyznać, że poranny marsz od momentu zacząłem schudnąć, nie miałem go przez półtora roku. Tu już zacząłem się martwić, myślałem, że nie chodzić do lekarza. To już by naprawdę było grubo, bo się martwiłem. Po pewnym czasie, jak <laughs> zacząłem tyć, to na szczęście wrócił. Chyba po czterech, pięciu miesiącach takiej, to no nawet teraz, bo jestem na masie, to już czuję się tak, kurwa,
My love, it grows with the memories like a symphony. And you and I, we got history,
Pewni.
jak, jak mężczyzna, można by powiedzieć.
yeah. And when you're alone, do you say my name? Or you say her name? Yeah. My love, it grows with the memories like a symphony. And you and I, we got history, yeah. Wherever love goes, there is also tragedy. When we're in too deep, and you and I, we got history, yeah.
Uwielbiam przegrywać, ale nigdy się jeszcze nie poddałem i nie poddam się.
Cześć, słuchaj, ja chciałbym dodać od siebie, że żebyś nigdy się nie poddawał. Wiem, że może być to odebrane jako zwykłe motywacyjne pierdolenie, no ale taka jest prawda. Tak jak usłyszycie w wywiadzie z Dawidem, nieraz miał takie myśli, żeby rzucić to wszystko w pizdu, żeby już się poddać. I ja miałem tak samo. Wiecie, nasze historie są różne. Dawid zrzucił pięćdziesiąt pięć kilogramów, ja jak zaczynałem ważyłem pięćdziesiąt pięć kilogramów, czyli można powiedzieć, że zrzucił z siebie człowieka.
No ale w końcu nasze drogi jakoś się przetnęły i, i wczoraj robiliśmy razem przysiady. Zawsze, gdy miałem takie chwile zwątpienia, mówiłem sobie: ej dzieciaku, poradzimy sobie, będzie dobrze. Też życzę sobie, żebyś tak samo do siebie mówił, bo wiecie, nieraz jest tak, są chwile zwątpienia, gdzie się odzywa we, na, wewnątrz nas te małe dziecko, nie wiem, z przedszkola, któremu ktoś zabrał kredki i może czuł się wtedy bezradny. Dlatego warto sobie przypominać, że, że, że co by się nie działo. Dlatego ja wiem, że nawet jeżeli obejrzysz ten film, on cię zmotywuje cholernie, co naprawdę będzie dla mnie wielkim sukcesem, to i tak może za tydzień, może za dwa, znowu będziesz miał takie myśli, że, że będziesz chciał to rzucić w pizdu. Jesteśmy ludźmi, myślę, że, że naprawdę większość osób się z tym zmaga. No i wtedy chciałbym sobie, żebyś przypomniał, że jesteś tak naprawdę silną bestią i wiecie, to są tylko myśli. One wpływają, znikają. Jutro, jutro wstaniesz rano i się okaże, że te myśli, które miałeś wczoraj wieczorem, już dawno ich nie ma i od nowa chcesz, yy, chcesz działać. I tego Ci życzę, żebyś wytrwale dążył do, do celu, bo pamiętaj, że mm, moim zdaniem na końcu tej drogi jest nagroda, którą fajnie byłoby odebrać. Także słuchaj Dawid, ja wiem, że, że miałeś długą drogę za sobą, żeby teraz być i ze mną siady robić <laughs> tutaj.
Oj, trochę było.
Jakbyś mógł tak przybliżyć swoje początki, ile ważyłeś na początku, jak, jak to wszystko się zaczęło, kto cię zainspirował, może jakiś taki moment szczególny?
No sto czterdzieści było na liczniku.
sto czterdzieści wagi, tak?
Nie, by, nie były to mięśnie niestety. Nie była to potworna, to była potworna masa. Dirty bulking do, do limitu.
Okej, a przy jakim wzroście, żeby tak zobrazować?
Tak wtedy to było nawet osiem, osiem, osiem zero. Teraz troszeczkę podrosłem, dwa centymetry. To już jest osiem dwa. Różnica niby mała, ale zawsze.
Tak jest.
No i zainspirował to wujas. Niestety wujas był na, na wspomagaczach. Wujas był na wspomagaczach, a ja tak pomyślałem, że ja to nie będę nic brał, bo ja nie idę na skróty. Wiem, że wujas zawsze jak schodził to z towaru, to tego nie było. <laughs> Dlatego ja sobie wziąłem do, do serca, że to co wywalczę, będzie moje do końca życia. No i na razie się sprawdza.
Okej. Okej, słuchaj, czyli ważyłeś sto czterdzieści, obecnie i do jakiej najmniejszej wagi zszedłeś?
No. Obecnie było...
Znaczy, najmniejsza, twoja waga.
Tak jest, tak jest, no. Ta, w te wakacje co były, to było osiem, osiem, pięć i pół. Było w redukcji cel osiem pięć, ale niestety już się wykruszyłem psychicznie. No i osiem, pięć i pół.
Okej, osiemdziesiąt pięć, czyli na szybką matematykę to jest pięćdziesiąt pięć kilogramów, nigdy dobry nie byłem.
Jest, ale to po pierwszym roku chudnięcia.
Gdzie zszedłem do stówki, to później był efekt jojo, bo to w, w trzy miesiące to czterdzieści kilo było.
Tak. Właśnie o tym chciałem po, porozmawiać, jak, jakie błędy tutaj były.
No, no, no. No największe to to, że za szybko. I do dzisiaj się zastanawiam, myślę, że to po prostu zapasy fatu mnie napędzały, bo ja dziennie to mogłem zjeść jedną parówkę i dwa jajka, nie?
Mhm.
A w początku to, tak jak mówiłem, nie było to zbyt mądre, bo to dziennie, dziennie nawet potrafiłem parówkę i trzy jajka zjeść i to te jajka to robiłem specjalnie bez fatu, bez, bez oliwy, bez niczego. Na samych jajkach się smażyłem i taką suchą papkę jadłem.
Mhm.
No i z czasem, jak już schudłem do tych stu, to zobaczyłem, że coś jest nie tak, coś tutaj nic nie ma, tutaj tego, no i pomyślałem, że trzeba się zainteresować. No i na początku to nie liczyłem tak naprawdę nic, tylko starałem się jeść po prostu mięso, czy to jakąś tam rybkę, czy to coś tam, nie liczyłem. No i tak naprawdę od momentu, jak tak się porządnie wziąłem za siebie, jak już pomyślałem, że chcę iść w siłownię, bo na początku to takich planów nie było, po prostu chciałem schudnąć. Jak już postanowiłem, że coś tam chcę fajnie wyglądać, to zacząłem liczyć, pobrałem apkę do, do, do liczenia, Fitatu. Jakąkolwiek apka wystarczy.
Tak podsumować na początku, twój dzień jedzenia składał się nawet z, z jednego jajka, tak, z parówki?
No, no to cokolwiek, nie?
I, ty, tylko to jadłeś tak jakby.
No tak jest. No ja miałem dwa posiłki w ciągu dnia. Nie, nie jadłem rano, bo stwierdzałem, że nie czułem się głodny. Jadłem dopiero po treningu, gdzie to było po szesnastej może. I tak, nie wiem, przed snem, żeby było i...
Okej. Czyli dopiero później zacząłeś się interesować tym, jak ważne są kalorie, makroskładniki.
Tak, tak, tak. No na początku to tak chodziłem, bo wiedziałem, że jak będę się ruszał, to schudnę, co nie, nie do końca jest prawdą, nie? I w sumie w żadnym wypadku nie jest prawdą.
No, no nie. Tak, tak. No może to pomóc, ale, ale nie jest głównym czynnikiem, że schudniemy.
Nie, nie, deficyt. Deficyt to uświadomiłem sobie, że istnieje coś takiego.
To może przejdźmy do takich y, początków, że wiesz, miałeś też sto czterdzieści kilogramów na wadze, no i nagle to było tak, że nie wiem, jednego dnia się obudziłeś i mówisz, no teraz muszę coś z tym zrobić.
No.
I szło to wszystko tak liniowo, czy miałeś takie momenty, że wracałeś, przerywałeś?
Nie, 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 tutaj to była taka sinusoida.